Chciałam cię zapytać właśnie o sytuację z Basią Kurdej-Szatan, ponieważ czy ty uważasz, że na przykład czasami jakieś takie rzeczy mają ogromny wpływ na to, co dzieje się z nami potem? Znaczy wiesz, bo tutaj nawiązuję akurat do sławetnego, no Every Night, tak? No słuchaj, nie oszukujmy się, jest to kultowe, jest to super, teraz z perspektywy czasu też masz do tego dystans, no ale pewnie zmieniło trochę twoją drogę zawodową i teraz na przykład Basia Kurdej-Szatan wypowiedziała dość takie odważne słowa, no właśnie dotyczące żołnierzy i tak dalej. Na nią wylał się ogromny hejt i tak chciałam się ciebie zapytać, jak ty uważasz, czy na przykład właśnie takie czasami momenty, czy coś, co się wydarza w naszym życiu, ma potem ogromny wpływ na tą naszą przyszłość?
Przepraszam najmocniej, ale nie wiem do końca, co Basia powiedziała. Jest fajną dziewczyną i kibicuję jej mocno. Natomiast no, jesteśmy tylko ludźmi. Czasem coś, co powiemy, chcemy wcisnąć z powrotem do gardła, a już się nie da i jesteśmy oceniani przez jakieś jedno zdanie. Ciężko mi się wypowiadać na ten temat, bo do końca nie wiem. Natomiast wiem, że Basia jest fajną dziewczyną. No i każdy ma swoje zdanie. I też z drugiej strony, jakby abstrahując od tego, co powiedziała, no fajnie jest móc wypowiadać się tak, jak się czuje i tyle. No jeśli mamy być potem oceniani za coś, co powiedzieliśmy z przekonania, to proszę bardzo.